Witam was w kolejnym odcinku z Spora. W tym odcinku zajmiemy się zajmowaniem planety całej. Tak. O. Ale się jak mrówki uwijają. Wiecie co? Przepraszam, że tak przerzucam. Ale gdzieś tu jest opcja, że można przyspieszyć. Chyba. Ale nie byłem właśnie pewien. Co to za kupaki? Plemię? Zabić ktokolwiek tu jest. No wy się cieszycie z jedzenia? Ale nie widzę, bo wszyscy są różowi też, jak ja. Dobra. Jedzenia mamy. W miarę wystarczająco. Zebrać to proszę. Tak. I całe plemię. Chociaż w sumie budowanie też mogę. Nie. Nie jestem z natury za bardzo przyjazny. Więc idziemy ich napaść. Bo jestem tak ustrojony, że nawet nie ogarniam. Okej. Nas to nie interesuje. <clears throat> Przepraszam za chrypkę, ale byłem przeziębiony jeszcze dzisiaj w szkole, beznadziejnie się czułem. Teraz już się czuję lepiej. No dobra, zabić go. I całe plemię. Do płonących... Nie, przepraszam, najpierw żarełko przed każdą bitwą trzeba się najeść. I zaatakujemy wioskę Zielony. Bo oni tu mają na razie 5. Więc... A są na nas źli. Więc ich by się przydało. O, jeszcze jedzą. I teraz tak. <coughs> Wszyscy płonące pochodnie. Tak, wszyscy. Ty, szamanku, nie. No szybko, szybko, szybko. Nie chce mi się zbyt długo czekać. Dobra. Plemię.
Awoć! Ujio! Będą topory. Coś tak czuję. Ru! Łotoku! Szybko, walka będzie szybka, bo to 9 na 5, nadal 5. O huzio! Wszystkich. Strzelać, bić, atakować. Ale mu żydko leci, żydko leci. Szybko. Widzę, że już jeden dedł. Bo tam atakują cała zgraja kupaków, no. Szybko, szybko bić. Ile można bić? Topornik. A widzę, że też wojownik. Ale my też jesteśmy nieźli wojownicy. Faktycznie, że dużo więcej nam zadajecie, bo płonące pochodnie to raczej, żeby szybciej to zniszczyć. Ile ich jest? Dwóch, czyli jeszcze dwóch kupaków nas bije. Nie jestem zbyt dobrym wojowniczym, ale szybko jakoś się powinniśmy uwinąć. Dobra, ty też, kupaku. Tygrys, coś tam. Nie odchodzić, tylko atakować. Kichać, że tam ktoś nam zabiera coś. Dobra. Ty, wodzu. Idziesz go zaciukać. O, wodz. A ty jesteś. Aha, idziesz go zaciukać. Nam wyjada. Tak, kto tu jeszcze ma mało życia? Teraz ty. Ty i ty. Tego dziada go obrabujecie. Tutaj oni chyba już też jedzenia nie mają, tak. Czyli oni obrabowywują, oni niszczą i chyba jest wszystko ok. Zaraz zobaczymy, jak to się wszystko teraz ułoży. Mamy kolejny totem. Totem z rotem. Jest totem, jest gites. Tak, świetnie, dziękuję. Teraz wy zbierać, obrabować go. <coughs> Wtedy wszyscy do domu. Lecz się, lecz. Jedzenia mamy. Jak oni go obrabują, to będzie git. A my musimy Żeś się zbagował. Teraz idź do domu. Okej, my musimy też o jajka się zabezpieczyć. Czyli oni są już zniszczeni. Idzie wszystko po naszej myśli. Kamienne topory. Dziękuję bardzo. Albo ja mam pomysł. Mamy my to gdzieś niedaleko rzekę?
Cause I got the people moving in
Tak, jest to niedaleko, a my zaraz tutaj ich weźmiemy. Do siebie przyciągniemy, czy tych. To jest dla nas bardziej milszy. Chyba oni. A ja jakby się nam parę przydało. A czemu oni tam wracają? A, dalej im zabierać.
from the schoolhouse to the jailhouse.
Dobra. Wszyscy. Co ty robisz? Ty. Idź do domu. Natomiast ty też idź do domu. A tam coś jeszcze się stało? Wszystko. Idźcie mi, ale chyba wy ryb nie lubicie. Czy lubicie ryby?
Body snitches on the block.
Lubicie czy nie lubicie ryby? No, nasze kaczkodyle, przyznawać się, lubicie czy nie lubicie ryby?
Cause I got the
Uuu, coś czuję, że chyba będzie zbiorowe jedzenie. Wszyscy do żarełka.
coming in from the doing what I'm told, rolling like a soldier, carry out the order, in my
Plus 8. <coughs> Jak się wszyscy najedzą.
telling me the future government cause I got in lockstep, heavyweight the crew, the skills, the rest.
Jeszcze dwóch perciponków.
From the belly of the beast, I release this heat.
Okej.
Cause even
A teraz ty, wodzu. No. O. I wszystko mamy. O jedzenie się też już nie musimy przejmować. Zjedz to. Jak ja lubię tą teraz muzyczkę. Ja może będzie słychać u was muzyczkę podwójnie, ale ja tak uwielbiam. Takie tu, tu, tu. Nie wiem, czy słyszycie. Najwyżej w tym momencie przyciszę mnie i podgłośnię wideo, ale nie wiem, skąd ją wytrzaśnęli.
A, koniec muzyczki, no. Wy nas nie lubicie. No weź go zagoń. Dobra, trudno. <sighs> Jak tam nasze plemię? Dobra, i teraz tak. Shift. A bo dobra, wszyscy. To plemię. Dobra. Wkurzają się, a już są udomowieni. Przepraszam za cięcie. Dobra, nieważne. A. Ale jak ja lubię, zrobię wszystko dla tej muzyczki. Weź go zagoń, wtedy idziemy na wojnę, a jak wrócimy, mamy mnóstwo jedzenia, zbudujemy sobie. Kogo zaatakować? Lazurowy, bo ich jest 7. Dobra, plemię. Przed wojną trzeba się najeść. Do jedzenia, proszę. Idziemy na lazurowych. Szybko ich wybijemy. Jedzenia nam ubywa, ale to się nie przejmować. Trzeba tylko iść na atak. O Jezus. Dobra ta czekolada. No, brać proszę z niego przykład. Dał 6. A ile zje? 1. O, i z niego proszę brać przykład. No, dobra, nie. Dzielimy was na takie grupki. Ta grupka bierze kamienne topory. Natomiast shift. No. Jeszcze ty, ty i ty. Bo topory są dobre, fajne. Okej. I teraz shift. Wybierzecie płonące pochodnie. No i bierzemy wszystkich. Wioska lazurowo.
Musimy to zrobić szybko, zanim nas czerwoni zaatakują. Oni są mięsożerni, więc nic z ukradzenia im pokarmu. Dobrze jest. Wszystko. Atakować. Wódz. Wódz rozpina! Atakujcie rozpina, zanim się rozepnie. Wtedy będzie źle. Nie wiem, nie powiem, czy mi się kojarzy rozpina. Dobra, najpierw ich. Myślę, że jak kliknę na ten, to zaatakują wszystkich naraz, że będzie taka prawdziwa wojna. A nie, oni się skupiają na jednym. Ile ich jeszcze zostało? 4. Skupić się na tym kupaku. Dobra, ginie. Teraz ten. Ile ich jeszcze zostało? A tam dzikie zwierzęta to kichać. Jeszcze 3. Dlatego czemu nie wybiliście? Dobra. Zginęło nas tylko 2. Z czego szaman jest bardzo chorowity. Się nie przejmować statkiem, nic nie zrobi. Niego to jest zbyt prymitywne, żeby coś zrobił. Atakować, no ile można? Okej. Nie wiem, czy to ich uzdrawia, czy nie uzdrawia, ja to wziąłem. Uzdrowiło to trochę? Chyba tak, ale nie jestem pewien. Ten, wiecie, o co mi chodzi. O to ten deszcz. Dobra. Dziękuję bardzo. I teraz, o ile się nie mylę, powinna powstać taka kolejna wioska, która już ma 12 członków, o ile się nie mylę. Jejku, ile kokosów i jajek. I tak ma być. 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 Ale dziwne. Uuu, no. Nieźle. Muszę powiedzieć nieźle.
Chyba dziecka nie zaatakują. O, jeszcze jedna mała wojenka, co wam się... A nie mówiłem? 12. O, mało nas już. Jedzenko. Cieszę się, że się... I ty? Bo waszym zadaniem będzie zbierać. Oni muszą się pożywić po wojnie. Więc wy musicie pracować. Widzę, że już wszyscy się po wojnie pożywili. O, dostaliśmy drewniane rogi. Kostury leczące też się przydadzą. Nie wiem, która strona to jest ta dobra. A dajmy tą. Okej, to nam się nie przyda. Ościenie rybackie. Chyba ryby to nawet wegetarianie lubią, o ile się nie mylę. Dobra. Coś czuję, że jest dobre. Jeszcze nam brakuje ile? 4? 5 dzieci. No. To teraz chyba wszystko dobrze. Potem wszystkim dam. Połowie dam kostury. Hurra, rodzi się, mamy, mili, coś tam, coś tam. Jak tam jajka? Dużo jest jeszcze tych jajek? Się skończyły. Ale mamy jeszcze ich dużo. Jak wszyscy już skończą, to wy ościenie rybackie, kije zbieracze.
Mam kichać te już jajka, które się zrobiły. Jak się oni urodzą, to pozbierają te jajka, a potem wezmą do łowienia rybek. No. <clears throat> No, więc z mojej strony byłoby to w tym odcinku na tyle. Chyba źle ustawiona kamerka. Dobra, kichać. Dobra, z mojej strony na ten odcinek byłoby na tyle. Teraz będę zbierał jedzenie, szykował się do kolejnej wojny. Ale to już w następnym odcinku, jeszcze tylko dwie osoby do zniszczenia, zdemolowania. No więc trzymajcie się, cześć, na razie. F9, tak? F9.